Witam serdecznie, dzisiaj króciutko, szybciutko, Shotcut, regulacja głośności. Wczoraj jeden z użytkowników napisał do mnie, jak przyciszyć, nie wyciszyć, jak przyciszyć przykładowo muzykę w tle, tak żeby dialog w filmie był słyszalny i na odwrót. Także zajmiemy się tym. Wchodzimy oczywiście w plik, nakładamy oczywiście plik wideo na oś czasu.
Witam serdecznie.
Dobra. I teraz oczywiście tworzymy ścieżkę dźwiękową audio. Swoją drogą już kiedyś prezentowałem materiał o Shotcucie, materiał Shotcut w pigułce. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to gdzieś w prawym górnym rogu powinien być odnośnik. Dobra, nakładamy tą ścieżkę dźwiękową. Jest już słyszalna. No i dobra. I teraz spójrzmy, co tutaj się stanie.
Witam serdecznie w kolejnym materiale. Oczywiście na coś sobie.
Jak możemy usłyszeć, słychać głównie muzykę, dźwięku, tego co ja mówię, nie słychać. I teraz tak, w zależności co chcemy przyciszyć, czy też zwiększyć głośność, to albo naciskamy prostokącik z muzyką, albo prostokącik z danym klipem. W tym przypadku będzie to prostokącik z muzyką, bo ją chcemy przyciszyć. Wchodzimy teraz w filtry, wchodzimy w plusik, wchodzimy w dźwięk i mamy tutaj coś takiego jak Gain Volume. Dobra. I na dole mamy suwak. I tym suwakiem możemy zwiększyć głośność albo zmniejszyć. Pamiętajmy, że to dotyczy tego, co zaznaczyliśmy. W tym przypadku ścieżki dźwiękowej możemy zauważyć tutaj czerwone obramowanie i tutaj ta opcja będzie dotyczyć właśnie tej ścieżki. No i ja ją tutaj odpowiednio wyciszę. Ok. No i sprawdźmy, jak to teraz wygląda.
Witam serdecznie w kolejnym materiale. Oczywiście na coś sobie spojrzymy.
I z kolei teraz słychać za bardzo mój dialog. Także tutaj troszkę ją podgłośnię. Sprawdźmy.
Serdecznie w kolejnym materiale. Oczywiście na coś sobie
Jeszcze za bardzo według mnie dialog słyszeć. Jeszcze raz.
w kolejnym materiale.
Teraz za bardzo.
Oczywiście
No tym suwakiem po prostu sobie dopasujecie wszystko.
serdecznie w kolejnym materiale.
O, i teraz jest według mnie idealnie.
Oczywiście na coś sobie spojrzymy, ale przed tym krótki suchar, a suchar na dzisiaj jest taki.
A jak chcemy na przykład zwiększyć głośność dialogu, czy też właśnie zmniejszyć, to robimy dokładnie to samo, tylko musimy go nacisnąć. Właśnie teraz w tym momencie jest naciśnięty i wchodzimy w dźwięk i znowu tutaj w ten Gain Volume, nie wiem jak to się wymawia, i tutaj też regulujemy. Damy sobie na maksa, spójrzmy teraz, jak to będzie wyglądać.
Witam serdecznie w kolejnym materiale. Oczywiście
To jest przesada. No a tutaj wytłumię go troszkę.
W kolejnym materiale. Oczywiście na
No i tak to się prezentuje. Także tutaj tym suwakiem sterujemy. I to wszystko. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.